Cześć widzowie, ja jestem Szymaczko, a dzisiaj gramy w Minecraft. Taki fajny odcinek. Może, może damy radę, może nie, bo nagrywam przed. Yy, no, ktoś tam się drze za oknem. Oczywiście jest jakiś pies. Yy, no ale możecie zostawić suba, lajka i dzwona. A ja was zapraszam do pięknego materiału. No, Hypixel Bedwars, cześć! Oki, jesteśmy w pierwszej grze. Yy, zbieramy materiały. Wiem, że to nudzi, ale wiecie, możemy trochę posiedzieć razem, żeby był dłuższy, dłuższy odcinek. Więc no, może być dłuższy odcinek, może być krótszy, ale następną grę na pewno będzie krócej, bo ja tu gadam, ale w następnej już będzie nudno, więc wam zrobię cięcie. Yy, nasz umarł, super, fajnie. Niech se umiera, ale lagi, super, jak zwykle. Yy, no. Okej, było cięcie. Krótkie. Było krótkie cięcie, bo musiałem... Ej, już żółty jest! Chyba umarliśmy, widzowie. No to widzimy się w nowej arence.
A few moments later.
Okej, widzowie, nie dokończyłem. Ale wiecie, ile czekałem na tą grę? Ja musiałem wychodzić, bo było po trzy osoby, ale teraz jest git. Yy, musiałem, chciałem dokończyć, że musiałem zrobić cięcie, bo musiałem zmienić sobie ustawienia. Nie wiem, czy to powiedziałem. Ale widzimy się, jak będziemy mieli materiały. Albo w nowej grze, jak przegramy. Widzowie, że my kiedyś wyjdziemy ze spawna, jak zrobiłem cięcie, to przegraliśmy. Super, nie? Fajna gra. Teraz przynajmniej wszyscy są ogarnięci i zbierają materiały. <coughs> O kurde. <coughs> I'm Dream. Okej. Okay. Nie wiem, ja, ja bym tylko dwanaście uzbierał już. Walić w tą czternastkę, czy tam jakąś. Nie wiem, ja chyba czternaście zawsze zbieram. A, no to uzbierajmy full dwunastkę i tyle, no. Ale nikt nie buduje łóżka nawet, super. Fajna gra. Wiem, że to będziecie skipować, ale ja sobie gadam głupoty. Czasami lubię pogadać głupoty. A nie, musimy uzbierać trochę. Debil, nie, nie gadaj, że on będzie tym walczyć. Idiota. Nie walczcie tym nigdy w Bedwars. Bo to w ogóle nie ten. To nic nie zmienia, miecz lepszy. Ma więcej obrażeń. To jest ustawione pod jeden osiem osiem. O, buduje nam łóżko.
O nie! Jesteś już! Brawo! Jezu, on go zabił tą siekierą. Już, ty, wsta-, debil. Lecimy dur! Nareszcie, nareszcie możemy wyjść ze spawna, widzowie. Szmata. Elo. Jedno serce. Uciekamy, widzowie! Problem mamy. Życiowy problem. O nie. Co za szmata, widzieliście to? Minął się ze mną normalnie. Debilu, nie walcz tym! Teraz umrę. <laughs> No ty... Nie! Ty masz downa! Ty jesteś idiotą! Ty jesteś takim debilem! Ja uciekam. Mam go w dupie. A sobie tu siedzę. Umieraj tam. Szmato. Uciekam. <laughs> Widzowie! Pomocy! Nie, jeszcze żółty, nie gadaj, że on tu mnie będzie bić. Dobra, strefę dostał. Mamy dwa emeraldy, widzowie! Goni nas! Goni nas, goni nas, goni nas! Widzę go, widzę go na F pięć! Pomocy! Dobra, zasejwowałem. Dobrze. Żyjemy. Szmata idzie. Dobra, zabudowałem. Jezus, widzowie, sorry za słuchawki, ale piszczę. N- nie mam mutacji jeszcze. Nie mam mutacji, widzowie. A on ładnie buduje. No gdzie? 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 Nie tędy droga, ziomeczku. No gdzie, Maciuś? Zielony. A to nasz. Co to było? O, dob-, nie, kurde. Dobrze! Ale go cofnęło! Co? Ej, cofnęło go! Widziałem na własne oczy. Nie ma. Jak, jak, jak jakiś zaraz nas będzie dojeżdżać.
Ja zmieniłbym teksturpak, ale... Tak szkoda trochę, no. Bo ten jest ładny. Dobrze się strefę na nim zakłada. Chodź! Przybyszu. Red nie ma. Siema! O ty szmato od, od pleców. Dobra, we dwójkę co tam możecie. Wyśmieję ich na tym czacie, że szmaty we dwóch nabiją. Widzieliście jakie szmaty? Nie da się tak grać takimi frajerami. Przestaję grać Bed Wars, kurde. Idę na Fortnite'a. Dobra, koniec. Koniec życia. Koniec. Szmato, chodź tu. Chodź tu, żółty śmieciu. Teraz we dwójkę. Ta, boisz się teraz, tak? Kolegę zawołaj, chodź. Koleżka zaraz przyjdzie. Gdzie jest ten frajer, który prawie umarł? A, to nasz, już, mnie, już mi się mylą kolory, wiecie, widzowie? Oj, ktoś tu umarł. O, o, o. Patrzcie! Chodź tu. A ty nie widzisz, że masz mniej H P? Debilu? O ty szmato, co to było? Co? Spalił mnie? Ale nie, my mamy Sharpnessa. To jak? Idzie jakiś przybysz jakiś tutaj? To nasz. To my tam idziemy do naszego. I do żółtych. Zaraz wyłączam show F P S, kurde. Bo to powiększa lagi, nie wiem, czy wiecie. Gdzie jest? Gdzie jest ten nasz? Gdzie on jest? Ej. Ja sobie na szybko to wyłączę, może zdążę. Graficzne, inne. Show F P S.
Ej, żółci do nas idą, szczochy. O nie! Umieramy. Gdzie szmaty? No p- zabij go, ty debilu! Debil! <laughs> Jeszcze umarł od takiego. No debile, no, no debile. Pyk. Ej, to będzie długa gra, bo tu nikt nie podjeżdża. Ale żeś mnie prawie zesrał, gościu. Gościu, ty się nie wygłupiaj tak. Ty się tak nie możesz wygłupiać. Co mnie chcesz zablokować, szmato? Widzę to, widzę to w twoich oczach. Z tego, że twój skin nie ma oczu. S? No nie, no jak mam stąd wyjść teraz? No dobra, szmato od pleców tam. Fajnie, szmato od pleców. Ej, co? To nie był nasz! Okej. Widzowie, mam dość nagrywania tego odcinka, za dużo się, za dużo się szuka gier. Ja wam dziękuję za ten odcinek, taki krótki, dzisiaj będą dłuższe. Ja wam dziękuję, trzymajcie się, cześć.